Witam Was w kolejnym odcinku poradników dla nowych graczy Team Fortress 2. Ja jestem Logan the Bad Wolf i dzisiaj omówię tematykę rakietowych skoków oraz bombowych skoków. Tak jak wspominałem w odcinkach o Demomanie czy żołnierzu, mają oni dodatkową możliwość wykonywania specjalnych wybuchowych skoków za pomocą swojej broni. Tworzy to oczywiście oprócz możliwości większej mobilności, dzięki czemu nie muszą czekać w kolejce do teleportera, również dodatkowe opcje taktyczne i możliwość zaskakiwania przeciwnika z różnych niestandardowych stron, z góry, z boku, też od góry, po skosie, od góry, no generalnie no. Daje to niesamowite opcje. Ale jednak oczywiście wymaga to przede wszystkim nauczenia się podstaw, a dopiero potem można też kombinować z bardziej zaawansowanymi sztuczkami i trikami, które głównie się tyczą żołnierza, ponieważ demoman raczej głównie ze względu na charakter swoich skoków może wykonywać skoki na wysokość i na odległość, ale żeby wykonywać całe serie, no to u niego jest trochę gorzej niestety. Ale to opowiem, jak już będę omawiał specyficznie. Zacznę jednak od omawiania wybuchowych skoków na przykładzie Demomana, ponieważ jest on nieco łatwiejszy w ogarnięciu. U żołnierza jest to nieco trudniejsze. Ale oczywiście w tym odcinku będę mówił o podstawach, ponieważ zaawansowane sztuczki, no to są już raczej dla trochę bardziej zaawansowanych graczy, które ogarniają przede wszystkim grę. A tutaj ja chcę przede wszystkim przybliżyć to nowym graczom. Wszystkie konieczne wiadomości, które potrzebują. Jeżeli zaś idzie o samą naukę, to przede wszystkim będą nam potrzebne dwie rzeczy. Po pierwsze, by nauka była nieco łatwiejsza, polecam zaopatrzyć się w dwie bronie. Po pierwsze, dla demomana bombowy skoczek, o którym mówiłem w odcinku poświęconym tej klasie, a po drugie rakietowy skoczek dla żołnierza. Też o nim wspominałem. To są bronie, które nie zadają nam obrażeń przy wybuchu, więc nie okaleczamy się, co nam znacznie nam ułatwi zadanie. A faktem jest, że nie możemy podnosić żadnych walizek z tajnymi materiałami, ale to nam nie jest potrzebne, bo to jest nam generalnie potrzebne tylko do nauki. No i oczywiście musimy sobie ustawić jakiś loadout typowo pod naukę. Ja osobiście na przykład tu mam wszystkie wypełnione, ale mam, o proszę, jeszcze ten, który był poświęcony mojej nauce, moim pokazom dla Was, więc wypełnię go W ten sposób. Mogę sobie też na przykład zaparkować spadochron, ale boję się, że będę odruchowo naciskał, więc z tego nie będę brał. Więc o proszę. Dla żołnierza już takie wyposażenie mam przygotowane. <clears throat> Miażdżyciele to jedyny przypadek, w którym się przydają. I dobra, tak wygląda mniej więcej loadout, który będę trenował. Oczywiście wy nie musicie mieć dokładnie takiego samego. Najważniejsze, żebyście mieli te dwie bronie. Drugą rzeczą, którą potrzebujecie, to własny serwer. Tu mamy plusik, klikamy na niego i warto jakieś wybrać sobie mapę. Na przykład ja wybiorę sobie jakąś mapę typu ko. Poczekajcie, niech sobie jakąś wybiorę. Nie wiem, nigdy nie pamiętam, która to są. Wezmę na przykład Tom, Harvest Final. Czas gry na... Warto ustawić sobie jakiś długi czas gry na mapie. No i też przede wszystkim jakieś hasło, żeby nam nikt niepowołany nie wszedł. Jakiekolwiek, żeby nikt po prostu nie wchodził. Mapka, gotowe. Liczba graczy takie tam, to już nie są wszystko ważne. Najważniejsze to jest czas gry, no i jakieś hasło. No i jakaś mapa, jakakolwiek. Polecam, żeby to była jakaś mapa otwarta, żeby było dużo łatwiej, żebyśmy nie zawadzali z głową o sufit. Jakakolwiek, warto, żebyście na przykład przejrzeli sobie na Wikipedii, jaka mapa jest jaka. Oczywiście wybór drużyny nie ma większego znaczenia, zwłaszcza na mapach obustronnych, więc to mają nie mniejsze znaczenie. Najważniejsze jest, żebyśmy wybrali klasę, którą chcemy. Zaczniemy oczywiście od Demomana. A zaczniemy od Demomana, ponieważ ma on nieco łatwiejsze zadanie, jeśli idzie o bombowe skoki, ponieważ możemy przede wszystkim... O! Jak sami widzicie, nie jesteśmy uzależnieni od automatycznego wybuchu. Możemy po prostu wybrać moment, w którym położymy, w którym dokonamy detonacji ładunku, jak również mamy większy wpływ na nasz kierunek. Na kierunek lotu oczywiście. Chwileczkę, niech się runda zacznie. Co prawda przy bombowym skoku, kwestia jest taka przy bombowym skoczku głównie, że możemy postawić tylko dwa ładunki, a następny potem wybucha, ale to nie jest problem. Oj, proszę bardzo, tak wygląda mniej więcej bombowy skok.
4, 3, 2,
To była wersja prosta,
Control point enabled.
ale jak sami widzicie, mogę w każdym momencie praktycznie się ustawić.
i wybrać sobie porę skoku. Topsa. Ale wiecie co, chyba jednak założę sobie ten spadochrony. Najwyżej będę się starał i proszę bardzo, jestem gotowy. Przejdźmy więc zatem do podstaw bombowych skoków, jak również rakietowych. Przede wszystkim powiem wam tak. Jeżeli graliście w Battlefield Heroes i lubiliście Gunnera i ogarnialiście na nim skoki za pomocą wyrzutni rakiet, to powinniście moim zdaniem być w domu, ponieważ zasada podstawowa jest taka sama. Trzeba, żeby wykonać jak najdłuższy skok, trzeba podskoczyć z jednoczesnym kucnięciem. Ta sama zasada obowiązuje tutaj. Jeśli chcemy jak najdalej polecieć, musimy opanować jednoczesny skok z kucnięciem. Najlepiej nadaje się do tego przećwiczenia jakaś wysoka powierzchnia, taka, na którą nie jest zbyt wysoka, ale na którą nie wskoczymy normalnym skokiem, na przykład, o proszę, ta dynia na mapie Cove Harvest Final, ta, którą wybierałem, to właśnie ta mapa. Ta dynia jest na przykład idealna do trenowania. Nie możemy skoczyć na nią za pomocą normalnego skoku, a przynajmniej jest to dosyć trudne, ale z łatwością możemy wskoczyć, jeżeli użyjemy jednocześnie skoku i kucnięcia. Proszę bardzo. Tadam. Jestem. Takie właśnie powierzchnie, niezbyt wysokie, ale jednocześnie na takie, na które nie możemy wskoczyć normalnym skokiem, są idealne do trenowania tego ruchu. Gdy już to opanujemy w miarę, jest już nam trochę łatwiej. Dalsza część to sam skok. U Demomana, tak jak mówiłem, jest to dużo łatwiejsze, ponieważ możemy sobie ułożyć ładunki w dowolnym momencie, zdetonować w dowolnym momencie, a na lot też mamy dużo większy wpływ, bo dzięki temu, że możemy w każdej chwili zdetonować, możemy dowolnie się ustawić, wybierając oczywiście kierunek. Jeśli centralnie się ustawimy na ładunkach, polecimy centralnie w górę. Jeśli zaś ustawimy się nieco w którymś kierunku, to proszę bardzo. Lecimy w tym kierunku. No, jednak spadochron nie był złym pomysłem. Będę musiał to zmienić na żołnierzy. Ta zasada obowiązuje tak naprawdę przy żołnierzu też, ale przy żołnierzu mamy mniejszą kontrolę nad wybuchem. Spadochron jednak się przydaje mimo wszystko. Ale nie musicie go mieć. Moim zdaniem powinniście wręcz go nie brać. Chyba nawet nie, wiecie co, jednak też go zdejmę.
Albo przynajmniej będę starał się go ogarnąć. W każdym jednak razie, czym dalej się wysuniemy od ładunku, jak sobie widzieliście, teraz wysunąłem się trochę dalej, tym bardziej do przodu polecimy. Czym bliżej ich jesteśmy, tym bardziej będziemy lecieć w górę. To jest właśnie w zasadzie podstawa bombowych skoków, więc warto znaleźć optymalne miejsce. Czym dalej stoimy, tym bardziej lecimy płasko i po prostej. A zamierzam wam zaprezentować to dokładniej, bez dodatkowych zmiennych, jakim jest właśnie spadochron. Wezmę, zostawię go. Teraz patrzcie uważnie. Widzieliście, jaką odległość? Praktycznie przeleciałem całą mapę z tamtego punktu dotąd. To jest właśnie podstawa bombowych skoków. Bo wykonałem właśnie ten ruch. Podskok i kucnięcie. Podskok, kucnięcie. U Demomana jednocześnie bombowe skoki mają oczywiście możliwości taktyczne, ale jednocześnie są one trochę gorsze ze względu na charakter jego uzbrojenia. Ponieważ jego ładunki lecą po paraboli, zarówno jedne, jak i drugie, więc trudniej jest trochę trafić przeciwnika, a jednocześnie nie mamy też broni, która wynagradza nas za rakietowe skoki. Widzieliście, można tak oczywiście zaskakiwać kogoś nalotem, na przykład tak jak na tej mapie mogę po prostu, czekajcie, starać się przez dziurę w suficie wpuścić kilka ładunków, ale jednocześnie jest to dosyć trudne. U Demomana najważniejsze są jednak same skoki, ponieważ on ma możliwości mobilne, dzięki temu jest łatwiejszy do nauczenia się, ale jednocześnie nie ma takich opcji taktycznych i jednocześnie nie może spędzać tyle czasu w powietrzu, co na przykład żołnierz, bo on ma naprawdę ogromne możliwości praktycznie latania po całej mapie, ale niestety jest to jednocześnie jego skoki są trudniejsze do nauczenia się, a zaawansowane sztuczki również nie są łatwe. Ja niestety do dzisiaj ich nie opanowałem za bardzo, też jednak trochę trenuję, ale no, wy jako nowi gracze nie musicie. Dlatego też zalecam wam najpierw przećwiczyć ogarnięcie samego ruchu skoku u Demomana. Gdy już, bo jednocześnie sami widzicie, jest to dużo łatwiejsze. Musicie po prostu wyczuć go.
Niesamowity lot. Ale teraz przejdźmy do żołnierza. Zmieńmy klasę na żołnierza i sami widzicie. Żołnierz ma dużo większe możliwości poruszania się za pomocą rakietowych skoków i jednocześnie ma wiele broni, które wynagradzają mu to. Na przykład ogrodnik z Arnhem, czyli ta łopata, wreszcie się nią zaopatrzyłem, wynagradza nas, jeżeli jesteśmy w powietrzu i na rakietowym skoku trafimy kogoś z niej. Nalot dywanowy, wyrzutnia rakiet, czekajcie, pokażę wam, którą omawiałem przy okazji ostatniej aktualizacji. Tak będzie mi łatwiej. A, atak powietrzny. Przecież ona ma co prawda trochę gorsze obrażenia i pojemność magazynka i pole rażenia, ale jednocześnie czym więcej zabijemy, tym więcej dostajemy magazynka. A jednocześnie mamy większą szybkostrzelność podczas wybuchowych skoków. Też nas wynagradza za rakietowe skoki. Ale nas jednak interesują podstawy. A podstawa jest tutaj taka sama jak w przypadku Gunnera z Battlefield Heroes. Wręcz identyczna zasada. Musimy wyczuć jednocześnie moment, bo sami widzicie. Przy kontakcie wybucha. Ale widzieliście, można robić długie skoki, ponieważ u Gunnera w Battlefield Heroes raczej lecimy tylko w górę. I tylko. Podczas gdy żołnierzem możemy lecieć w dowolnym kierunku, zależnie od powierzchni, jaką uderzymy. Ale zacznijmy od podstaw. Najważniejsze jest wyczucie trzech ruchów. Strzału, skoku i kucnięcia. Czym lepiej wyczujemy ten ruch, tym lepsze będziemy wykonywać skoki. I siach. I tak możemy kogoś zaskakiwać, jeżeli dobrze to ogarniemy. Po drugie, żeby bardziej się ukierunkować, możemy też oczywiście odbijać się od powierzchni, czyli na przykład tak jak teraz, jestem tu przy tej skrzyni, mogę strzelać mniej więcej w to miejsce, mogę polecieć w tamtą stronę. Proszę bardzo. Dobrym pomysłem jest też, żeby bardziej się ukierunkować, ogarnąć szybki ruch do tyłu, by móc szybko się odwrócić i wystrzelić i skoczyć, tak żeby zyskać podobną mechanikę co u Demomana, z tą różnicą, że musimy wyczuwać wtedy ruchy. Dlatego mówię, że demoman jest łatwiejszy, ponieważ łatwiej możemy wyczuć miejsce wybuchu i nasze położenie. U żołnierza to nieco wyższa szkoła jazdy, jak sami zresztą widzicie.
Ponieważ musimy teraz w tym momencie ogarniać aż trzy ruchy. Skok, kucnięcie i strzał, a nawet cztery, ponieważ musimy też ogarnąć ruch myszką. Bywa to niestety dosyć trudne i każdy się może pomylić, kto nie jest bardzo wprawiony w rakietowych skokach. Ja jakimś super prosem nie jestem, ponieważ głównie to wykonują tego typu skoki na razie, ale widziałem takich, nie jednego, na filmikach, którzy potrafią za pomocą rakietowych skoków przelecieć całą mapę dookoła praktycznie cały czas kolejnymi odskokami. Właśnie w ten mniej więcej sposób, że skaczą i mniej więcej i trochę przed wylądowaniem wystrzeliwują kolejne, albo tuż przy lądowaniu i lecą dalej. No bo mi to jeszcze nie wychodzi niestety, nie jestem bardzo wprawiony, bo dopiero niedawno się zacząłem szkolić w rakietowych skokach, wcześniej mnie jakoś nie ruszało jakoś bardzo. Ale no to tak mówię, to są zaawansowane sztuczki, których wy nie musicie opanowywać jako nowi gracze. Najważniejsze, żebyście opanowali podstawowy ruch. Strzał, skok i kucnięcie. Wszystko naraz. Oczywiście w ogniu walki nie polecam, żebyście zastanawiali się długo przed wymierzeniem i dopiero próbowali skoczyć. Tylko że najważniejsze jest, gdy już opanujecie podstawowe te trzy ruchy, to potem do niego dokładać ruch myszki, żeby w miarę płynnie wszystkie ruchy wykonywać. Najpierw ruch myszki w dół, a dopiero potem ruch myszki za siebie, żeby zyskać trochę odległości zamiast wysokości. Jak sami widzicie, mi jeszcze nie wychodzi, więc sami widzicie, też jestem, trenuję, ale jednocześnie znam dobrze podstawę i wiem, jak to działa. Nie zawsze mi tak, widzicie, wychodzi. Wam praktycznie nie musi wychodzić, jeżeli jesteście nowi, jeżeli niedawno zaczęliście swoją przygodę z TF-em. Ale mam nadzieję, że ta teoria, którą tu widzicie, pomoże wam w tym. Proszę bardzo. I sami widzicie, że można dzięki temu zyskać dodatkowe możliwości taktyczne. Na przykład tam, gdzie można się jeszcze dostać, gdzie nie ma ściany, tak jak na przykład tutaj jest, można sobie błyskawicznie skoczyć na jakiś dach.
Albo na przykład tak jak widzicie tutaj, mogę sobie z tego dachu, albo z któregoś innego, albo skądkolwiek inąd zrobić takie zaskakiwanie, surprise motherfucker, i od góry kogoś robić. Albo na przykład, no nie, poczekajcie, podleczę się, żebym nie miał timera. Zobaczcie, poczekajcie. Tak na przykład bym chciał wyjść tu zza rogu, a jednocześnie tam by czekał na przykład przeciwnik, na przykład wieżyczka, albo w ogóle przeciwnik z heavy, który miałby tu już miejsce wycelowane, to wychodząc w ten sposób byłbym praktycznie trupem. Zarówno jednym, jak i drugim. Ale gdyby to był heavy głównie, bo wieżyczka to automatycznie zaskakuje, o ile nie jest sterowana ręcznie, mogę takiego kogoś zaskoczyć i na przykład zaskoczyć od góry. Bo trochę szybciej trwa zorientowanie się, że zamiast iść po ziemi lecę, jednocześnie potem wymierzenie. To wynika po prostu z fizjologii człowieka, że zanim impuls nerwowy przepłynie i zareaguje mózg na naszą pozycję, to chwilę potrwa. Możemy w tym, jeżeli wiemy, że heavy jest tam, to u nas to trochę szybciej trwa i możemy łatwiej kogoś zaskoczyć. Ale to już trochę biologii. My tu jesteśmy w grze. A w grze chodzi o na razie w tym momencie o to, żeby ogarnąć taktyczną możliwość, jaką jest rakietowy skok. To naprawdę fajna rzecz, którą warto umieć, a którą nie jest łatwo ogarnąć. Jak sami widzicie, jeszcze mi do końca nie wychodzi, a co dopiero mówiąc o zaawansowanym skoku, by jednocześnie... No właśnie, no trochę mi wychodzi właśnie płynne przechodzenie od skoku do skoku, ale jeszcze nie do końca. Wy nie musicie. Najważniejsze, żebyście ogarnęli, tak mówię, po raz kolejny, wiem, powtarzam się, ale dla was najważniejsze to ogarnięcie czterech ruchów, a wcześniej trzech. Sami widzicie, że mam niesamowite możliwości dzięki temu. I tak mówię, jeśli chodzi o skoki, najwięcej możliwości ma żołnierz. U demomana jest trochę gorzej, bo głównie u niego to jest mobilność, ale jak ktoś jest naprawdę wprawny, to może wykorzystać to ofensywnie również. Powtórzmy więc zatem to, czego się nauczyliśmy, czego chciałem was nauczyć i mam nadzieję, że coś z tego wyniesiecie wszyscy. Przede wszystkim znajdźcie sobie powierzchnię, na przykład takie opony, ta dynia, Ta beczka lub ta balustrada na mapie Finest lub jakiejkolwiek innej mapie. Ja osobiście polecam na przykład tę mapę. Ale każda inna jest też również dobra. Wszystkie się w zasadzie nadają, które są otwarte. Ale do rzeczy. Znajdźcie powierzchnię, na którą trudno jest albo niemożliwym jest wskoczenie normalnie, tak o, albo o, za pomocą zwykłego skoku, a na którą wejdziecie za pomocą skoku połączonego z jednoczesnym kucnięciem. Ten podstawowy ruch jest najważniejszy. Jeżeli graliście w Battlefield Heroes, a możliwe, że graliście i ogarnialiście rakietowe skoki na gunnerze, to powinniście moim zdaniem ten ruch mieć już ogarnięty, więc tę część macie za sobą. Drugi krok to wyczucie momentu. Tutaj również przy pomocnym przychodzi gunner z Battlefield Heroes, bo wtedy powinniście ogarniać trzeci ruch, jakim jest jednoczesny strzał. Gdy już te trzy ruchy ogarniecie, zacznijcie trenować czwarty ruch, myszki. Najpierw prosto, czyli w ruchu szybko w dół, strzał i podskok z kucnięciem. Najważniejsza jest płynność. Tak też można kawałek przelecieć. Czekajcie, podleczę się. Potem, gdy już ogarniecie ten ruch, będziecie w miarę go płynnie wykonywać i będziecie skutecznie to wykonywać. Próbujcie robić ruch po skosie, żeby nie bezpośrednio, żeby za siebie strzelić i nie bezpośrednio pod siebie, czyli trochę bardziej tak jak pokazywałem w przypadku Demomana. Może mi to nie wyjść, więc no nie do końca wyszło, ale już rozumiem, mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi, żeby... No nie, to wyszło nawet nieźle. Ważne jest właśnie płynność ruchu, żeby szybko móc się obrócić, w miarę dobrze wycelować i polecieć. By nie za daleko, ale jednocześnie nie za blisko. By jak najbardziej pod optymalnym kątem polecieć, w którym chcemy. Do trenowania właśnie kąta, żeby wyczuć właśnie kąt, pod którym musicie lecieć, czyli odległość, przepraszam, czyli właśnie odległości między sobą a ładunkami, właśnie przydatny jest demoman, ponieważ u niego ten ruch jest tak naprawdę bardzo prosty. Bo jedyne co musimy, to ogarnąć sam skok, jak sami zresztą widzieliście.
Ponieważ może dzięki temu, że możemy kontrolować moment wybuchu. Dobry, co też ważne, to jednocześnie zapomniałem o jednym, ale co powinniście myśleć analogowo. Wypróbujcie też jeszcze jedną rzecz. Jak się będziecie zachowywać z samym skokiem, a jak ze skokiem połączonym z ruchem do przodu. Jak będzie wtedy to wyglądało? Musicie to też wypróbować, czy będziecie lecieć dalej, czy też nie. Pod tym względem są oczywiście mnóstwo zmiennych, ale to musicie już sami też wytestować, czy polecicie dalej, czy nie. Najważniejsze jednak jest podstawa, czyli wyczucie miejsca. U Demomana sami widzicie. Ups, <laughs> jest to super łatwe. Cała reszta to potem już u żołnierza te same właściwości przenieść na wyczucie wybuchu z jednoczesnym skokiem. Patrzcie teraz. Gdy macie wyczutą odległość, musicie ją w miarę przenieść na ten ruch. I to właśnie jest podstawa rakietowych skoków. Taka w miarę, w miarę podstawa, żeby jednocześnie móc cokolwiek więcej wykonywać. Taki właśnie skok jak teraz jest podstawowym ruchem. Ruch właśnie do przodu, zamiast głównie w górę, jest ruchem średnio zaawansowanym, a zaawansowanym już ruchem jest właśnie połączenie skoków, żeby właśnie móc naprawdę bardzo płynnie przechodzić od skoku do skoku. A to już najbardziej zaawansowany ruch i wy powinniście się skupić na pierwszych dwóch. Ups, przepraszam. Trochę mnie zlagowało. Sami widzicie, że mi też do końca nie wychodzi, więc tym bardziej. Ale wy tak mówię, opanujcie najpierw ten ruch. Bo u Demomana jest naprawdę łatwe. Bardzo łatwo się tego nauczyć. I dlatego demoman moim zdaniem jest łatwy do nauczenia się przede wszystkim dystansu, w jakim jest wybuch, a jakim my jesteśmy.
I tak właśnie wygląda mniej więcej kwestia rakietowych skoków, jak i również bombowych skoków. I mam więc nadzieję, że mimo, że jestem kiepskim nauczycielem, osobiście uważam, że nie umiem przekazywać porządnie informacji, wy coś z tej nauki tutaj w tym momencie wyniesiecie i zrozumiecie mniej więcej, jak wygląda praktyka rakietowych skoków. Jeśli tak, to dajcie znać nawet łapką w górę. Jeśli jesteście pierwszy raz, możecie też dać subka, bo myślę, że jeszcze coś może wymyślę w kwestii przewodników, bo tak teraz właśnie wymyśliłem, że powinniście wiedzieć coś o rakietowych skokach, żeby nie było tak, że bierzecie zwykłą wyrzutnię i głupio giniecie, próbując wykonać ten skok. I no i tak mówię, jeżeli to, zróbcie to, dajcie łapkę, dajcie subka, polećcie mnie znajomym, którzy też zaczęli grać. Możecie też komentarz zostawić, jeżeli cokolwiek wynieśliście z tych moich prób nauczenia was i czegoś to was nauczyło. I myślę, że to będzie na tyle. Zobaczę, czy jeszcze coś mogę was przekazać w tych moich seriach. I do następnego razu. Trzymajcie się i cześć.